Cześć, ja nazywam się Gola Adam. Od dwa tysiące szesnastego roku pracuję w I T jako tester, później jako Q A, później jako Q A z takim mocnym backgroundem w cyberbezpieczeństwie. I właśnie w związku z tym wieloletnim doświadczeniem w security i cyber security uruchamiam już niedługo praktyczny cykl warsztatowy dla wszystkich Q A-ów i testerów, którzy chcą poznać, czym jest bezpieczeństwo, czym jest bezpieczeństwo informacji, czym jest cyberbezpieczeństwo. Chcą nauczyć się, jak testować, e, bezpieczeństwo w swoich projektach, jak analizować podatności, jak je wyszukiwać, jak wykonywać oceny podatności. Natomiast dostaję sporo maili, e, które pokazują wasze zainteresowania, u-, zainteresowanie uczestników oraz potencjalnych uczestników. Na przykład cytuję. Bardzo dziękuję za tak ekspresową odpowiedź. Polecam się w pamięci w temacie autoryzacji i już nie mogę się doczekać rozpoczęcia warsztatów. To jest oczywiście odpowiedź na jed-, na jedno z pytań, które mailowo dostałem. Pokazuje, że są osoby, które nie mogą się doczekać. Inne były pytania, czy, e, warsztaty na pewno się odbędą. Warsztaty z cyberbezpieczeństwa też fajnie pokazuje zainteresowanie. Ja w edukacji, w szkoleniach pracuję od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku stricte w szkoleniach, natomiast wcześniej też budowałem, mm, newsletter chociażby, budowałem materiały bezpłatne, dzieliłem się swoją wiedzą. Niestety, jak to w świecie internetu bywa, pojawiają się różne negatywne komentarze i dzisiaj chciałbym na nie odpowiedzieć, tutaj wspólnie, publicznie. Cytuję taki jeden z komentarzy, który nie do końca jest pozytywny. Podziwiam ludzi, którzy dalej przy obecnej sytuacji na rynku sprzedają marzenia i celują w zdesperowanych ludzi. Słuchajcie, ja nigdy nie sprzedawałem marzeń. Ja uważam, że o marzenia trzeba dbać, trzeba je samodzielnie do nich docierać, trzeba się starać, trzeba o nie walczyć, albo można, bo można mieć takie marzenia, których nie chcemy spełnić. Okej, jak najbardziej. Wszystko jest dla ludzi, ale nie ma czegoś takiego jak sprzedawanie marzeń i uważam, że to jest bardzo krzywdzące, tym bardziej, że nie jestem osobą, która wczoraj stworzyła jakiś pseudo kurs, dzisiaj go próbuję na siłę sprzedać. Nie, już wieloletnie doświadczenie w edukacji i setki, może ponad tysiąc, nie liczyłem tego, e, zadowolonych uczestników, którzy zrealizowali swój cel za pomocą moich e-booków, kursów, szkoleń, y, mniejszych lub większych materiałów edukacyjnych. Bez zbędnej teorii, za to z praktyką, która od razu da ci efekty. To jest cytat, mój własny cytat z mojej kampanii marketingowej, ale jest tutaj komentarz. No nie wiem, czy w cyberbezpieczeństwie jest to pożądane nie znać tej zbędnej teorii, gdzie im większe zrozumienie, tym większa szansa na znalezienie czegoś. No oczywiście, masz rację, mm, teoria jest bardzo ważna. Natomiast ja napisałem, że tutaj będzie bez zbędnej teorii. Sam nawet na stronie, e, produ-, info-, stronie internetowej jest informacja, że nasze warsztaty to jest cykl kilku spotkań po, trwających po dwie godziny, z czego około czterdzieści minut to będzie właśnie teoria, bo ona jest ważna. Więc ja nie powiedziałem, że tej teorii nie będzie. Ja powiedziałem, że nie będzie zbędnej teorii, ponieważ wszystko jest tak ułożone, żeby dać osobom, które zajmują się testami, które zajmują się zapewnianiem jakości, takie solidne fundamenty zrozumienia, czym jest bezpieczeństwo, tak żeby te osoby były również samodzielne w wyszukiwaniu podatności. Ta teoria jest bardzo ważna i ta teoria będzie. No cóż, wyciągnięta z kontekstu. Albo po prostu ktoś nie przeczytał słowa zbędnej teorii. Agenda wygląda biednie. To jest bardzo ciekawy komentarz. Agenda jest podzielona na sześć modułów, po jednym na każde spotkanie dwugodzinne. Dla przykładu, na pierwszym spotkaniu będziemy robić wstęp do bezpieczeństwa informacji, będzie o I S O dwadzieścia siedem zero zero jeden, będzie o N I S dwa, będzie o DORA, będzie o A I Act, będzie wstęp do cyberbezpieczeństwa, będzie analiza przykładowych p-, przypadków naruszenia bezpieczeństwa. W drugim dniu opowiemy sobie, pokażemy, zobaczymy i poćwiczymy już, e, o dokumentach, o raportach, o źródłach wiedzy, o dobrych praktykach. Zrobimy sobie też wstęp do testów bezpieczeństwa aplikacji webowych. Przygotujemy sobie taką strukturę, taki plan działania na kolejne dni, ale ten plan działania będzie też dla Ciebie da, do wykonywania, do wyszukiwania podatności w Twojej aplikacji komercyjnej. Na kolejnym spotkaniu, trzecim oraz czwartym, czyli na dwóch kolejnych spotkaniach, dużo praktyki, dużo narzędzi, dużo konkretnego wyszukiwania podatności w aplikacjach webowych. Na piątym spotkaniu będziemy tworzyć raporty, będziemy, e, tworzyć to w ten sposób, żeby były one użyteczne, więc najpierw powiem Ci, opo-, opowiem i pokażę Ci, co powinno się w takim raporcie znaleźć, a później będziemy sobie wspólnie coś takiego tworzyć i ten raport będzie też dla Ciebie dostępny do wykorzystania na przykład w portfolio. Na spotkaniu szóstym będziemy rozmawiać o RODO, będziemy rozmawiać o G D P R, o naruszeniu, e, danych osobowych w naszych aplikacjach webowych. Zobaczymy, na co zwracać uwagę już konkretnie pod kątem danych osobowych i w ogóle czym są te dane osobowe. To jest sześć modułów, każdy moduł po dwie godziny intensywnej praktyki. Dodatkowo będą jeszcze ćwiczenia, zadania domowe, ale o tym za chwilę, bo do tego też się ktoś przyczepił. Swoją drogą daj znać, czy ta agenda jest ogólna. Ja nie rozpisywałem konkretnych narzędzi, podatności. Nie, nie wchodziłem w tak bardzo szczegóły. Zrobiłem to ogólnie, ponieważ będziemy na bieżąco analizować poziom grupy, żebyśmy jak najwięcej z tego wyciągnęli. Także daj znać, czy ta agenda jest dla Ciebie biedna. Dodatkowe czterdzieści godzin materiałów. Oczywiście to Twoje przygotowanie do kursu nie jest tak, że wyślesz kilka linków do Hack the Boxów i pora na C S A. Otóż nie, już tłumaczę, o co chodzi. czterdzieści godzin dodatkowych materiałów to są dodatkowe ćwiczenia, zadania domowe, które będą realizowane przez uczestników między naszymi warsztatami. Ja przygotowałem materiały, przygotowałem źródła ogólnodostępne. Specjalnie wy-, wybrałem ogólnodostępne, żebyście mieli do tego dostęp również po szkoleniu, nawet rok po szkoleniu. Ale w tych czterdziestu godzinach materiałów to nie jest tak, że ja rzucę i koniec, bo to trzeba sprawdzić, to trzeba zweryfikować i ja będę też cały czas dostępny, jeżeli ktoś utknie, ktoś czegoś nie będzie umiał, nie będzie wiedział, nie umie czegoś znaleźć. Cały czas jestem dostępny, więc będziemy sobie na to reagować. Hack the Boxa używać nie będziemy, nie na tym etapie, nie na tym poziomie i nie na tym szkoleniu. Ale to jest fajna rzecz, żeby sobie to poćwiczyć, jak już podstawy, takie fundamenty solidne sobie, e, przygotujemy, zrobimy. Nie pozdrawiam, bo gardzę ludźmi wyci-, wciskającymi byle co, żeby tylko zarobić. Nie wiem, czy to jest warte sto pięćdziesiąt złotych. No, okej. Ktoś mną gardzi. Szanuję. Nie musimy się lubić. Nie wiem, kogo nie lubię, bo to jest konto anonimowe, ale okej, szanuję. Natomiast czy nie jest to warte sto pięćdziesiąt złotych? Sześć spotkań po dwie godziny daje dwanaście godzin. Do tego pre-party oraz after party, czyli kolejna powiedzmy łącznie dwie godziny mniej więcej, to już mamy czternaście godzin. Do tego przygotowanie, e, ewentualny jakiś kontakt mailowy, kontakt na grupie wsparcia pomiędzy warsztatami. No nie wiem, jeżeli znajdziecie jakieś szkolenie, które ma zbliżoną agendę, zbliżony czas trwania i to jest, to są warsztaty online na żywo za mniej niż sto pięćdziesiąt złotych, to ja bardzo chętnie zobaczę to szkolenie i nawet może wezmę w nim udział. Dajcie znać. W punkt. Nie mówiąc już, że trzy czwarte tych kursów to wygenerowane przez G P T czy inny model. Świetny komentarz, e, z którym się ogólnie zgadzam, bo uważam, że w świecie szkoleń, w świecie kursów robi się dużo niedobrego. E, wchodzą osoby, które generują jakiś chłam, potem go sprzedają i ta funkcja obronna u uczestników jest nawet wskazana. Ja nawet do tego zachęcam, żeby zawsze weryfikować, kto jest prelegentem, kto jest autorem szkolenia, e, co tam się znajduje, co otrzymamy w ramach tej ceny i czy w ogóle mamy też wsparcie dodatkowe, a nie tylko kupimy coś i, i, i koniec. Natomiast to są warsztaty online, więc tu ciężko nagrać. Także pojawiły się negatywne komentarze, chciałem dzisiaj je troszeczkę na nie odpowiedzieć. E, cieszę się, że takie pytania, takie wątpliwości się pojawiły, ponieważ mogą one dotyczyć większej, e, ilości osób, większego grona potencjalnie zainteresowanych. Ja do warsztatów serdecznie zapraszam. Jeżeli macie dodatkowe pytania, obiekcje, jakieś wątpliwości, dajcie znać, porozmawiamy, zobaczymy, bez wciskania czegoś na siłę. To nie jest szkolenie dla każdego, to jest szkolenie dla osób, które chcą się rozwijać w temacie bezpieczeństwa. I to jest szkolenie dla osób, które mają ten czas, bo będzie naprawdę intensywnie. Zapraszam bardzo serdecznie, altedu kropka p l łamane przez usługi i tam sobie możecie poczytać więcej o tym wszystkim. Miłego dnia.